Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku serii Mierzymy i zapraszam Was na haul ubraniowy z jesienną kolekcją i dzisiaj będzie to haul z Bershki. Mam przygotowanych wiele rzeczy, głównie sweterków, także będzie naprawdę z czego wybierać. Niesamowicie mi się te rzeczy spodobały na stronie, także mam nadzieję, że też będą świetnie leżały. Już na kanale mogliście zobaczyć kilka filmików z aktualną kolekcją. Tutaj wyświetli Wam się playlista, jeśli jeszcze nie widzieliście, także możecie nadrobić zaległości, a jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji kanału, żeby nie ominąć kolejnych filmów z tej serii czy filmów beauty na moim kanale. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. Ja już nie przedłużam dalej, tylko przechodzimy do rzeczy i na sobie mam już tę przepiękną dzianinową sukienkę, która kosztuje 139 zł. Skład ma świetny, ponieważ jest to 70% wiskozy i 30% poliamidu. Na sobie mam tutaj rozmiar L. Jeśli chodzi o kolory, no to wybrałam tę wersję szałwiową, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych odcieni, ale dostępna jest także w wersji czarnej i ta czarna też będzie fajnie wypadać w stylizacjach jesiennych czy zimowych. Długość tutaj jest midi do połowy łydki, z wycięciem z tyłu na środku. Szczerze wolę, gdy wycięcia są z przodu, też mogłyby być na środku, na boku, żeby odkryć nogę, niż właśnie takie z tyłu, no ale i tak prezentuje się świetnie. Podoba mi się, jak leży, ponieważ przepięknie podkreśla tutaj kształty, podkreśla moją figurę i mamy tutaj też ładne zwężenie w kolanach, ponieważ ona jest raczej taka dopasowana. Dekolt jest tutaj w kształcie serca i o ile jest dosyć głęboki, to nie pokazuje biustu wcale tutaj. Wszystko tak naprawdę jest zakryte, ale mimo tego biust jest i tak ładnie podkreślony ze względu tutaj na ten przylegający materiał. Rękawy są dopasowane, ale bardzo, bardzo długie, z takim wycięciem tutaj z boku. To bardzo fajnie wydłuża ręce, a sam materiał nie jest tutaj przeszkadzający. Zawsze też możemy podwinąć, jeśli nie mamy ochoty na takie długie rękawy. Ze względu na dopasowany krój będzie zarówno podkreślać fajnie krągłości, ale także te rzeczy, które ewentualnie chciałybyśmy zakryć, więc tutaj w moim przypadku przepięknie podkreśla pośladki, no ale przy tym też delikatnie brzuch, ale mi to absolutnie nie przeszkadza, według mnie prezentuje się świetnie, także tę pozycję mogę jak najbardziej Wam polecić. Ten sweter niesamowicie spodobał mi się na stronie i mimo tego, że skład tutaj jest gorszy, jest całkowicie sztuczny, tak jednak stwierdziłam, że sprawdzę go w akcji, ponieważ niesamowicie lubię ubrania z opuszczonymi ramionami. Kosztuje 100 zł. Jeśli chodzi o skład, to jest poliester z akrylem i z poliamidem, także tak jak wspomniałam, całkowicie sztuczny skład. Jest bardzo dopasowany. Tutaj jest lekko prążkowany i jak możecie zobaczyć, leży przepięknie, bardzo ładnie podkreśla tutaj sylwetkę. To ramię jest takie lekko opuszczone, nie całkowicie, nie jest poziomo, dzięki czemu tutaj ta górna strefa jest ładnie odkryta, strefa dekoltu i niesamowicie mi się to podoba. Taki też krój będzie fajny dla osób, które raczej mają węższe ramiona i chcą tutaj do tej strefy bardziej przykuć uwagę i ją optycznie troszeczkę poszerzyć. Dostępny jest w tej białej wersji, złamanej bieli w sumie, ale także czarnej. Jeśli chodzi o dół, mam tutaj spódnicę maxi jeansową. To już jest chyba ostatnia spódnica, którą zamawiam z tego rodzaju. Na pewno zostawiam sobie tę Zarę, którą ostatnio widzieliście w filmiku, ponieważ ona mi pasowała w 100% i też przede wszystkim kolorystycznie. Tutaj też mamy dosyć jasny jeans, ale nie jest aż tak jasny i mamy rozjaśniania, co nie do końca jest w moim guście. Kosztuje 129 zł. Nie jest to 100% bawełna, na sobie mam rozmiar 42. Jeśli chodzi o pozostałe kolory, to jest także ciemniejszy jeans, który też jest lekko rozjaśniany oraz czarna wersja. Spódnica, jak możecie zobaczyć, leży naprawdę bardzo dobrze. Tutaj w talii jest świetnie dopasowana na tyle, że mam pełen komfort, nie jest zbyt mała, nie jest zbyt duża, więc naprawdę rozmiarowo świetnie. Lekko podkreśla brzuch, ale nie w jakimś dużym stopniu. Ładnie podkreśla pośladki i co mi się podoba, to nie odstaje tutaj w dolnej części, co często się zdarza jednak w przypadku takich sztywniejszych materiałów. Mamy tutaj dosyć duże wycięcie, ale ono się jakoś za bardzo nie rozchodzi, jest całkowicie prosta i zdecydowanie jest po tej stronie krótszej, czyli mamy tutaj długość do połowy łydki, nie jest to taka typowo maxi maxi, tak jak właśnie tutaj przykładowo ta z Zary, którą sobie zostawiłam w szafie, więc wydaje mi się, że ten model będzie znacznie lepszy dla osób niższych ode mnie, wtedy ta długość powinna być świetna, ale tutaj ponownie jest zakończona po prostu, wiecie, tak obcięta na równo, lekko postrzępiona, więc żeby ją skrócić, wystarczy wziąć do ręki nożyczki, więc z tym chyba nikt nie będzie miał problemu. Następnie sweterek z wiązaniem tutaj o skróconym stanie, który kosztuje 100 zł. Jest to wiskoza w 76% i 24% są tutaj poliamidu, więc składowo wypada świetnie. Rozmiar, który mam tutaj na sobie, to ponownie rozmiar L. Ten leży świetnie, jest tutaj dopasowany w całości, zarówno w biuście, pod biustem, także z tyłu tutaj ten materiał mi się nigdzie nie zbiera. Rękawy też są takie turbo dopasowane, dosyć długie, więc fajnie wydłużają sylwetkę. I jak dla mnie takie topy to jest świetne rozwiązanie do jeansów, także mi się podobają, dlatego też sporo tutaj właśnie takich o skróconym stanie zamówiłam i takie dopasowanie też świetnie wygląda do takich szerokich spodni. Mam tutaj spodnie, które są w przecenie, kosztują 125 zł, przecenione są ze 179. Na skład to głównie poliester, ale mamy tutaj domieszkę wiskozy 31% i 6% elastanu. Czy ten materiał jest elastyczny? Odrobinkę, nie za bardzo. Mam tutaj rozmiar na sobie 42, leżą perfekcyjnie, są fajnie dopasowane tutaj w talii. Przód tutaj jest dopasowany i mamy tutaj bardzo dziwne zaszewki materiału. Szczerze porównałabym trochę do pelerynki, ponieważ mamy tutaj tak nachodzący ten materiał, a później się rozchodzi. Przez co nogawki są gigantyczne, są naprawdę szerokie i mi się totalnie nie podoba, jak te spodnie leżą, ponieważ tutaj materiał mi się w pachwinach zbiera dziwnie i nie wygląda to dobrze. No i też są jak dla mnie zbyt szerokie i to wygląda nieproporcjonalnie. Wcześniej założyłam z czymś luźnym, było jeszcze gorzej. Tutaj musiałam to zbalansować właśnie dopasowanym topem, ale dalej spodnie są zbyt luźne na mnie. Długość jest fajna, jest odpowiednia, ponieważ one są tak naprawdę praktycznie do ziemi tutaj w obcasach, w których jestem. Tutaj z tyłu materiał tylko lekko nachodzi na pośladki, wcale ich jakoś zbytnio nie podkreślając, Są bardzo luźne nogawki właśnie też z tyłu, więc przez to i bokiem wyglądają nogi na bardzo, bardzo duże. Nie wiem, nie jestem fanką, wydawało mi się ciekawe i dlatego chciałam je sprawdzić, właśnie biorąc pod uwagę zdjęcie, ale też nie miałam tutaj jakichś dużych oczekiwań, ponieważ wiedziałam, że może się tak skończyć, że nie będą <laughs> wyglądały dobrze. Następnie pokażę Wam koszulę o skróconym stanie w wersji takiej oversize'owej. Kosztuje 90 zł, dostępna jest w białej wersji, ale także błękitnej. Jest to 100% bawełna, a na sobie mam rozmiar L. Jak widzicie, jest obszerna, jest tak szeroka, krótka i fajnie leży tutaj do spodni z wysokim stanem. I też w momencie, jak podnoszę ręce do góry, to tutaj ładnie się trzyma na biustonosz. Nie podchodzi zbyt wysoko, więc tutaj akurat totalnie na plus, raczej nie będzie trzeba zakładać jeszcze dodatkowo topu pod spód. Jest opuszczone tutaj ramię, dosyć luźne rękawy, ale zwężające się i bardzo ładnie się układają. Jest taki efekt tutaj lekkiego opuszczenia, ale nie takiego przygarbienia. Fajnie tutaj leży, długość ma odpowiednią i tak prezentuje się z tyłu, delikatnie tak sterczy i odchodzi tutaj. No mogłoby być tutaj nieco mniej materiału z tyłu, ale łatwo to można by było zaszyć tutaj na środku, tak żeby ona była tutaj z tyłu bardziej dopasowana i według mnie wtedy układałaby się znacznie lepiej. Jeśli chodzi o spodnie, one także są aktualnie w promocji, kosztują 125 zł, przecenione są ze 179. Skład to poliester z 19% wiskozą i 2% elastanem, więc nieco się różni. Rozmiar mam tutaj także 42, no i te zdecydowanie lepiej leżą. Dalej nie jest idealnie, ale w moim przypadku jakoś zawsze takie spodnie szerokie dziwnie układają się w kroku, jak możecie zobaczyć, mimo właśnie takich obszernych, luźnych nogawek, to coś tutaj nie leży. W talii świetnie. Tutaj jest wszędzie dopasowane, lekko nachodzi materiał na pośladki, tak samo jak w poprzednim modelu. Tutaj nogawki też są luźne, zaszewki inaczej zrobione, bardziej na zewnątrz, ale nie daje to nic na korzyść. Materiał jest fajny, ponieważ jest cieniutki, przyjemny i ma bardzo ładny odcień, ponieważ jest to szarość w paski, ale takie jakby półprzezroczyste niebieskie, więc nie rzucają się jakoś bardzo w oczy i dodatkowo do tych spodni też możecie do kompletu dokupić marynarkę, albo w wersji skróconej, którą widzieliście na zdjęciach na modelce, albo w wersji standardowej, więc fajnie, szkoda, że nie ma po prostu drugiej opcji spodni, bardziej carrot fit, cygaretki, coś w ten deseń, ponieważ też nie każdy przepada, tak jak ja, za takimi luźnymi spodniami. Jakoś właśnie pamiętam, w Bershce przymierzałam, ponieważ lubię marynarki od nich, ale właśnie spodnie jakoś mi totalnie nie leżą, więc przestanę na pewno zamawiać. Szkoda, był potencjał, na modelce wyglądały fajnie. Ona miała troszeczkę niżej je założone, poniżej pępkiem, ale tak naprawdę to nic nie zmieni, ponieważ tutaj dalej jak się układał materiał źle, tak dalej się układa. Jeśli chodzi o długość, wydaje mi się, że taka sama jak w przypadku poprzednich spodni, czyli w moim przypadku do ziemi, licząc razem z obcasami. Ten sweterek mimo takiego bardzo prostego kroju przykuł moją uwagę tymi delikatnymi czarnymi detalami, dlatego też go zamówiłam, żeby sprawdzić, jak będzie na mnie leżał. Kosztuje 80 zł, skład to 70% wiskozy, 30% poliamidu, także mój ulubiony skład w przypadku właśnie sweterków. Jeśli chodzi o sam materiał, jest bardzo mało elastyczny. Zazwyczaj tego typu swetry są takie bardzo elastyczne, miłe, niewyczuwalne w ogóle, że mamy coś na sobie. Tutaj materiał jest grubszy, sztywniejszy i ja cały czas czuję, nie wiem, dyskomfort, mimo że nie jest zbyt mały, nie ma żadnego napięcia, tylko po prostu ten materiał jest jakby ciężki. Tutaj mam na sobie rozmiar L i jak widzicie jest dopasowany w miarę dobrze. Mam wrażenie, że troszeczkę dziwnie się układa, że materiał troszeczkę mi się zbiera pod pachami, że w niektórych miejscach potrafi być nieco luzu. Jakoś tak nie jestem do końca przekonana. Jest w skróconym stanie, mamy tutaj delikatną stójkę i właśnie tutaj jest ten czarny detal, a sam odcień jest taki jasny, kremowy, trochę gris, trochę jasny beż. Bardzo mi się podobał na modelce, jednak nie do końca jestem przekonana, jak na mnie leży. Dostępny jest w innych wersjach kolorystycznych, tamte już są całkowicie gładkie, czyli bez tych obramówek, no i jest dostępny w wersji białej, czarnej oraz beżowej. Najprostsze spodnie w moim przypadku okazały się najlepsze, kosztują 90 zł, są przecenione ze 129. Dostępne są w trzech wersjach kolorystycznych, ja postawiłam na ten grafit, no ale także jest dostępna wersja czarna oraz podobna bardzo do poprzednich spodni, które miałam na sobie, tylko znacznie ciemniejsza, czyli właśnie szarość z niebieskimi paskami w wersji ciemniejszej. Tutaj na sobie mam rozmiar 42. Skład to głównie poliester z 20% wiskozą i 2% elastanem. I ten model jest oznaczony jako dopasowane spodnie, ale jak widzicie dalej są to spodnie z dosyć szerokimi nogawkami, raczej właśnie wide legi niż straight, ale przede wszystkim podoba mi się tutaj ta górna część, czyli dopasowanie w talii. Tutaj mamy lekkie zaszewki, ale jak widzicie tutaj nie ma takiego dużego luzu jak w przypadku poprzednich modeli, które tutaj mierzyłam, dzięki czemu ten materiał się bardzo ładnie układa w pachwinach. Nie wiem, ile wy będziecie w stanie zobaczyć, ponieważ na takim ciemnym kolorze raczej mniej będzie widać, ale tutaj przepięknie się układa, nie zbiera się materiał w pachwinach, na udach się nie upina, raczej tak delikatnie nachodzi ten materiał i same nogawki nie są aż tak szerokie, dzięki czemu nogi wyglądają na szczuplejsze niż w przypadku poprzednich pozycji. I ten model też lepiej podkreśla tutaj pośladki. Dalej, jak widzicie, jest luz tutaj w nogawkach, ale zdecydowanie są one węższe niż w poprzednich modelach i też jak stoję bokiem, to widać, że te właśnie końcówki nogawek są znacznie węższe. Długość jest troszeczkę krótsza, jak widzicie, niż poprzednie modele. Jakby nachodzi mi troszeczkę napięte, zapięte, Więc wydaje mi się, że do obcasów i do sneakersów byłyby idealne. Do płaskiego obuwia bym musiała ten model spodni skrócić, więc jeśli jesteście niższe, też byście musiały te spodnie skrócić. Teraz mam na sobie najgrubszy sweter, który zamówiłam z tego sklepu, no także bardziej o standardowej długości niż te skrócone, które widzieliście wcześniej. Jest to model, który kosztuje 129 zł, wykonany jest z poliestru z bawełną pół na pół. Dostępny jest w wersji takiej jasnej, złamanej bieli bym powiedziała. Nie jest to taka czyściutka biel, ale też nie nazwałabym tego odcienia jako kremowy. I dostępna jest wersja czarna w białe paski. Mam tutaj na sobie rozmiar M. W tych takich bardziej dopasowanych, krótkich zamawiałam L-kę, żeby tutaj i biust się zmieścił i żeby mieć pewność, że w rękawach tutaj w zgięciach będzie ten rozmiar odpowiedni. W przypadku takich szerszych swetrów raczej zawsze wybieram rozmiar M, ponieważ zazwyczaj one są bardzo luźne. No i tutaj w przypadku M, jak widzicie, tego luzu jest sporo, ale leży naprawdę ładnie. Mamy tutaj ściągacz, ten materiał układa się dobrze, troszeczkę tutaj odstaje, ale w taki naturalny sposób. Rękawy raczej takie luźno dopasowane, czyli jest tutaj trochę luzu, ale nie są obszerne, co ja akurat bardzo lubię. Ściągacz jest tutaj dosyć mocny, więc jak najbardziej można ten sweter podwijać. Mamy tutaj suwak oraz taki kołnierzyk, który tutaj widoczny jest z tyłu pod moimi <laughs> włosami. Według mnie jest to fajna pozycja, składowo też jak najbardziej mi odpowiada, dlatego warto zwrócić na ten model uwagę. Teraz mam na sobie najbardziej uroczy kardigan, jaki kiedykolwiek miałam w swoich rękach. Kosztuje 129 zł, na sobie mam rozmiar L, a skład to głównie wiskoza 78% z poliamidem 22%. Tutaj też ten materiał jest grubszy, ale nie jest tak ciężki i nie jest odczuwalny jak ten jeden model, który Wam tutaj pokazywałam. Tutaj jest dopasowany w rękawach, w sylwetce też, jak możecie zobaczyć, jest ładnie dopasowany, mimo tego, że tutaj jedyne wiązanie to jest ten sznureczek na górze, więc pod spód można założyć spokojnie jakiś top, czy bardziej zabudowany biustonosz, taki jak ja mam teraz, ponieważ on jest taki bardziej jak top, więc fajnie pasuje i ładnie wygląda właśnie do tego sweterka. Mamy tutaj tę część sweterkową i takich szyfonowych falbanek, które wychodzą tutaj na dół. Ja jestem zakochana. Według mnie kosztuje w sumie dosyć dużo jak na taką małą ilość materiału, ale wydaje mi się, że zostawię w szafie, ponieważ bardzo podoba mi się, jak to wygląda i właśnie fajnie wygląda do jeansów po prostu. Na modelce zaprezentowany kardigan był ze spódniczką i też jak najbardziej będzie pasować do spódniczek, do spodni eleganckich, jak najbardziej. Na koniec krótki sweter w paski, który kosztuje 115 zł. Na sobie mam rozmiar M, ponieważ tak mi się wydawało, że będzie raczej luźniejszy. Dostępna jest wersja właśnie ta szara w białe paski, ale także czarno-biała. I o ile kolor mi się podoba, krój także, to według mnie jednak ten sweterek jest trochę zbyt krótki. Ja mam tutaj spodnie z bardzo wysokim stanem i ten sweter jeszcze podciąga się nieco ku górze, no i wygląda po prostu na zbyt mały. Ja lubię jak najbardziej skrócone stany, ale moim zdaniem powinien być kilka centymetrów dłuższy, wtedy by był idealny. Podoba mi się połączenie kolorystyczne, właśnie uwielbiam szare ubrania, więc jak najbardziej mi to leży. Mamy tutaj kołnierzyk, delikatny dekolt w kształcie litery V i wygląda to naprawdę fajnie. Być może w momencie, gdy macie mniejszy biust, będzie dla Was dłuższy, ponieważ mi często krótkie topy idą jeszcze bardziej do góry ze względu właśnie na biust, więc jest nadzieja, że u Was będzie wyglądał nieco lepiej. Kochani, to by było wszystko na dziś. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie o tych rzeczach, które Wam tutaj pokazywałam, czy wpadło Wam tutaj coś w oko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.